Biorąc pod uwagę liczbę punktową, no to wielkie brawa dla chłopaków za robotę, bo uwierzyli to, co trener tutaj wspólnie z nami zaproponował i w tej trudnej sytuacji, gdzie ten zespół był budowany na prędce, no wynik jest, myślę, no przewyższa tak naprawdę te oczekiwania, które my nawet sobie zakładaliśmy gdzieś przed rundą. Także myślę, że to jest, to jest bardzo fajne i miłe, biorąc pod uwagę bazę treningową, jaką posiadamy i inne aspekty organizacyjno-finansowe, które nie do końca były na takim poziomie, jak powinno to wyglądać w zespole pierwszoligowym. Także my się z wyniku bardzo cieszymy. Yy, najlepszy to tak mówię, no było kilka takich spotkań, które taktycznie rozegraliśmy yy, moim zdaniem perfekcyjnie, to na pewno na Arce wyjazd z trudnym przeciwnikiem to był taki mecz, gdzie, gdzie zrealizowaliśmy te założenia. Zresztą w większości spotkań. No a jeśli chodzi o, o najgorsze spotkanie, to wydaje mi się, że też nie za bardzo graliśmy ten mecz w, z, z, z Pogonią Siedlce, a mimo to wygraliśmy jeden zero. Ja myślę, że wiary w siebie nie brakuje, bo to widać na boisku. Brakuje nam na pewno tego, że nie mamy miejsca, żeby potrenować pewne elementy i tak naprawdę jeżeli dwa razy w tygodniu trenuje się na normalnym boisku, a czasami raz, no to ciężko jest wypracować jakieś wzorce trenując w parku czy w lesie. No wiadomo, że dobrze by było się pożegnać z kibicami tutaj miłym akcentem, bo kibice nas wspierali przez, przez cały czas, przez całą tą rundę i praktycznie na wszystkich meczach wyjazdowych, jeżeli nie było zakazu, to też z nami byli. I, i myślę, że tutaj za wszelką cenę trzeba wygrać to spotkanie.